A ja powracam do rozmowy z moim gościem, a moim gościem jest pan Marcin Mikołajczak i rozmawiamy o jarmarku świętojańskim. Jakie atrakcje, to już troszeczkę usłyszeliśmy przed przerwą, ale czym różni się ta edycja od poprzednich?
Myślę, że tak jak też wspominałem wcześniej, staramy się przyciągać różne organizacje i stowarzyszenia do tego, żeby z nami współpracowały i otwieramy się na cały Poznań i na całe środowisko, które tutaj funkcjonuje. I dlatego może trochę różnimy się od, od tego, co było w latach poprzednich.
Mhm.
Będziemy starać się na pewno, tak jak wcześniej wspominałem, przyciągnąć większą rzeszę rzemieślników
Mhm.
i pokazywać stare zawody, żeby, żebyśmy o tym nie zapomnieli. I, I myślę, że to jest ciekawe, bo bardzo wiele wycieczek, na przykład z dziećmi, zatrzymuje się przy panu Łukaszu, który robi właśnie te garnki, o których też wspominałem, i przy panach i paniach z, ze Stowarzyszenia Jemioła.
Mhm.
Mam nadzieję, że przy kuźni, która powstanie dzisiaj w nocy, też od jutra będą kolejki.
Na pewno.
Także myślę, że będziemy szli w kierunku e, takiego fajnego jarmarku otwartego dla wszystkich.
Mhm. A w sobotę mamy święto Piotra i Pawła, bardzo ważne dla naszego miasta. E, jakie atrakcje przygotowaliście na ten dzień?
E, ten dzień po części oddajemy miastu. To jest uroczysta sesja Rady Miasta w, w ratuszu o godzinie trzynastej i później jest pochód e, teatralno-rozrywkowy przez część Starego Rynku.
Mhm.
Także to przygotowuje miasto. My rozpoczynamy o godzinie szesnastej, znów koncertami, znów czytaniem bajek, kolejnym chórem i kończymy koncertem.
Mhm. A w niedzielę w ogóle kończy się jarmark świętojański tegoroczny.
Tak.
Co na finał przygotowali Państwo?
Co na finał? Finał, tak jak też wspominałem wcześniej, nazywa się Razem dla Piotra.
Mhm.
Jest to masę koncertów i różnych imprez przeznaczonych dla Piotra, który jest muzykiem i który jest chory.
Mhm.
Będą chodziły osoby po Starym Rynku, które będą zbierały pieniądze. I cały ten koncert, cały ten czas będzie prowadził prezenter Radia S K Maciej Narożny.
Mhm. A proszę powiedzieć, jak zachęciłby Pan e, panów na to, żeby przyszli na jarmark świętojański?
Jakbym zachęcił panów. Panów, myślę, że już po, po części panowie byli na jarmarku, zachęcili się sami widząc program, który był, czyli Dzień Motoryzacji, e, wtedy, gdy motocykle wjechały na płytę rynku.
Mhm. Mhm.
E, no teraz na pewno jutro, tak, Dzień Futbolu Poznańskiego i wczorajszy dzień kibica na pewno przyciągną panów.
Mhm.
Myślę, że panów przyciągają też słodkości, które są na <laughs> Starym Rynku.
Mhm. A w takim razie co dla pań?
Co dla pań, myślę, że pań też nie trzeba przyciągać szczególnie, bo jest masę biżuterii i takiej biżuterii e, od rękodzielników, gdzie nie znajdziemy jej oryginalnej, tak.
Mhm. Oryginalnej. Mhm.
E, Więc myślę, że panie też z wielką ochotą pojawiają się na, na naszej płycie.
Czyli zachęcamy po prostu całe rodziny.
Zachęcamy, tak, zachęcamy wszystkich, rodziny. Rodziny zachęcamy do tego, żeby przychodziły z dziećmi.
Mhm.
Mamy ten kącik dla dzieci, mamy czytanie, e, mamy konkursy, e, są książki też dla dzieci. E, no są fajne zabawki też i polecam te zabawki, żeby kupować właśnie te oryginalne u pani niteczki, tak, czy też te, te, te oryginalne zabawki z drewna.
Mhm. Tak jest. Już reasumując tę naszą rozmowę, gdzie znajdziemy te szczegółowe informacje na te najbliższe dni jarmarku?
Na najbliższe dni jarmarku znajdziemy informacje, tak jak mówiłem wcześniej, na stronie internetowej w w w kropka jarmark świętojański kropka poznań kropka p l. Znajdziemy w każdej informacji miejskiej, znajdziemy na stronie miasta Poznania. Na pewno gazety, tak jak różne gazety opublikowały też nas, nasz program i myślę, że jeszcze będą publikowały teraz w weekendowych wydaniach.
Mhm.
No i tyle.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Myślę, że zachęcił Pan tych, którzy jeszcze na jarmark się nie wybrali. My oczywiście wszystkim polecamy, żeby udali się na Stary Rynek, ponieważ jarmark świętojański tylko do niedzieli w Poznaniu. Zapraszamy serdecznie, a teraz zapraszam na krótką przerwę. Do zobaczenia.